Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. Tym razem taki odcinek trochę, można powiedzieć, unboxingu. Udało mi się kupić kolejnego laptopa z serii T1000 Toshiby. Mój T1100 niestety wciąż leży w serwisie i trudno znaleźć przyczynę, dla której nie działa. Udało mi się kupić model bardzo podobny, no jego stan nie jest najlepszy. W tym odcinku też może go troszeczkę wyczyszczę, zanim przystąpię do jakichś dalszych z nich działań. No jest dosyć, powiedziałbym, stanie wskazującym na spore zużycie, jednak wewnątrz wydaje się całkiem ok. Ekran wygląda nieźle, nie jest popękany, nie ma jakichś widocznych tutaj śladów zniszczenia. Mamy troszeczkę tutaj kilka innych rzeczy niż w tym T1000 SE, ponieważ mamy tutaj dysk twardy, a właściwie mamy miejsce na niego. Jest dysk C i dysk A, czyli stacja dyskietek. Mamy tutaj jeszcze jakieś dwa wskaźniki baterii, w poprzednim był tylko jeden wskaźnik baterii, więc trochę rzeczy tutaj się różni. Ja postaram się go trochę doczyścić. Klawiatura, wszystko wygląda bardzo podobnie. Po otwarciu praktycznie poza tymi różnicami z kontrolkami i tym, że przycisk włączenia jest z góry, a nie z boku, to różnic jakoś większych tu nie pamiętam. Wygląda jak dwie krople wody po zamknięciu tak samo. Mamy tutaj z przodu tutaj to zamknięcie tego samego typu. Po odwróceniu go tutaj na plecki mamy informację o numerze seryjnym, że wyprodukowano też w Japonii, chociaż nie, produkt złożono w USA, że Toshiba America, czyli nie wyprodukowano w Japonii, tylko wyprodukowano w Stanach Zjednoczonych, więc tu ciekawe. Tu mam tą zaślepkę, której chyba w tamtym nie miałem. Niestety żadnej karty tu pod tą zaślepką nie widzę po zdjęciu tego. No, widać, że slot też jest pusty na tą rozszerzenie pamięci. Pamiętam, chyba mam gdzieś to rozszerzenie pamięci też od innego laptopa pasujące. To możemy sobie zamknąć. Zaślepka portów z tyłu jest. Przy moim ja nie pamiętam, czy ona była, czy nie. Tutaj już widać takie dosyć mocne uderzenie, dużo późniejsze tutaj uszkodzenie. Modemu też nie ma, bo jest tutaj pusto. Widać, że śrubki i inne rzeczy tutaj, no, już swoje przeżył. 12 V, czyli tak samo jak tamten, port rozszerzenia. No i tak jak widzicie tutaj dysku twardego brak, ale za to jest slot na niego, na jakiś taki dziwny koszyczek. Szkoda, że kurczę jest bez tego koszyczka, bo sądzę, że będzie problem go dopasować. A po drugiej stronie mamy miejsce na stację dyskietek, której również nie ma. Mamy miejsce na baterię, której również nie ma. No i ogólnie mamy stan bardzo brudny. Więc jeśli chodzi o tego samego laptopa, no to zacznę od jego drobnego przeczyszczenia. Kawałek szmatki, gąbka, czysta woda, nic więcej na sam początek. Spróbujemy, zobaczymy, jaki będzie efekt samego czyszczenia po prostu wodą. Bez żadnych detergentów, bez żadnych innych środków, bo po prostu ten laptop się klei, bym powiedział. Najgorsze co, to po prostu go aż ciężko dotknąć. Ja go teraz i tak nie będę uruchamiać, więc on się spokojnie powinien wyschnąć. Potem i tak będzie cały rozebrany na drobne części, więc tutaj... Ale brudu jest, a jest. Tutaj normalnie by trzeba... No i już widać, że po pierwszym przetarciu już to wygląda ciut lepiej. Cóż, czyszczenia ciąg dalszy. Tutaj zastosuję bardzo, powiedziałbym, skomplikowaną metodę typu gąbka z wodą. Gąbka z wodą, ręcznik do rąk i kawałek szmatki, żeby wytrzeć po prostu z tego, żeby pozbyć się, powiedziałbym, pierwszej warstwy tego brudu. No i widać, że już po pierwszych jakby tutaj, to jest delikatnie zwilżona szmatka, więc tutaj nic się nie powinno specjalnie od tego stać. Poza tym zaraz po wytarciu po prostu przesuszam. Okazuje się, że po zastosowaniu tych prostych metod czyszczenia ten laptop zaczyna po prostu już się nie kleić w dłoniach. Już nie mam takich błotka normalnie tutaj na samej górze. Ja rozumiem, że niektórzy nie chcą, jak go sprzedają, powiedzmy, żeby się nie zamógł czy coś, ale moim zdaniem warto chociaż dla samej estetyki trochę to przeczyścić i zwróćcie uwagę, że na pewno już wygląda to sporo, sporo lepiej. Jest to tylko brud nagromadzony przez wiele, wiele lat, widać w tych wszystkich wnękach, wrębkach i tak dalej. Ja zazwyczaj jak pokazuję wszystkie laptopy, to pokazuję je już po tym wstępnym przeczyszczeniu, chociaż przetarciu i tak dalej, żeby już nie było chociaż tego rodzaju brudu, ale chcę Wam po prostu pokazać, jak to mniej więcej wygląda, zanim się coś takiego weźmie do ręki, że to nie jest aż takie super czyste hobby, bo właściwie nie wymaga to żadnych specjalnych tutaj detergentów, środków trudnych do, powiedzmy, tego, tylko zwykłej wody. Potem zobaczycie, jaką magię tam woda z mydłem potrafi zdziałać. Lub z jakimkolwiek środkiem czyszczącym, nie wiem, do szyb. A tutaj mamy tylko samą kwestię wody. Wilgotnego. I mamy po prostu od razu pewne elementy, które, no tak jak mam tutaj, o, sam kurz i wszystko. Wytrzyjmy sobie ze stolika. No więc sam kurz, czy te elementy. No, okazuje się, że to jest w 90% Rzecz do umycia bez większego problemu. Bo ja już nie mówię o tym, że trzeba rozebrać całego i umyć, ok, tylko po prostu, żeby w ogóle zacząć cokolwiek z tym działać, to ja nie wiem, ja nie potrafię, tak muszę sobie chociaż trochę to przeczyścić, potem będzie jakieś dokładniejsze czyszczenie wszystkich elementów, ale no wystarczyło odrobina wody i jest to zupełnie niebo a ziemia. A temu laptopowi i tak wiele nie zaszkodzi, czy ja go trochę tutaj zwilżę, czy nie, jak on i tak musi dokładnie, powiedziałbym, wyschnąć. A w środku pewnie jest jeszcze większa maniana. No więc co my tu mamy? Dobra, to by było takie chociaż wstępne jego przeczyszczenie z lewej, z prawej i tak dalej. Przecież to jest... A tu jest po prostu już, o, proszę, i na sucho. Za chwilę to będziemy czyścić dalej. No i proszę, to było czyszczenie, które zajęło literalnie 5 minut. I teraz po takim zwilżonym tym, to już nie klei się w dłoniach i można bez większego problemu tego laptopa, powiedzmy, rozebrać, bo żeby go rozebrać, to ja już dużo łatwiej będzie mi to zrobić, jak on już nie będzie miał w sobie tyle, na sobie tyle brudu. Oczywiście te pozostałe rzeczy on jeszcze cały czas, tutaj widać, o, gubi z siebie jeszcze mnóstwo kurzu. Te rzeczy już po rozebraniu, powiedzmy, doprowadzę do lepszego stanu. Te rzeczy pewnie da się tutaj ładnie wyczyścić. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o takie wstępne czyszczenie. Później przejdziemy do drobnego rozebrania jego i zobaczenia, jak on tam wygląda sobie w środku. Dobra, to teraz jak już mamy tu wszystko, to rozkręćmy sobie, co my tu możemy. Z tego, co ja pamiętam, zaczynało się od klawiatury i właściwie od otwarcia tej zaślepeczki. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. No śrubek widać od klawiatury nie ma w ogóle, więc śrubokręt jest z gruntu słabo potrzebny. Z tego, co pamiętam, to się to tutaj podważało. No i już mamy otwartą klawiaturę. O, nawet jest przymocowana. Tutaj widać, o, możemy wysunąć. I klawiatura pięknie nam cała wyszła.
Mamy bateryjkę podtrzymania tutaj. Co my tu mamy? No brudu, a brudu i chyba wylanych kondensatorów, zabrudzona cała ta płyta. No to raczej się już na nic nie przyda. Tu są jakieś taśmy, coś. No brudu, a brudu. Dobrze, to kontynuując tutaj mamy trochę wylanych kondensatorów, jakieś tego po prostu wytrzemy sobie. Czy coś tutaj jeszcze? No spróbujemy otworzyć górę. On jest dosyć prosty w demontażu, bo tutaj właściwie za dużo w ogóle nie ma ani śrub, ani niczego. W tym to już w ogóle za dużo nie ma śrub. Już widać, rozbierany wielokrotnie i skręcony na kilka śrubek ledwie. Jeszcze z trochę poprzekręcanym gwintem. Gdzie wiele rzeczy jest tutaj. Moim poprzednim mi się wydawało, że było dużo bałaganu i tam był ten, no to ten to już w ogóle. Ale może ma on coś, czego tamten nie ma i uda się dzięki czemu go naprawić, tego mojego poprzedniego. A może tego uda się naprawić, nie mam pojęcia, który będzie tutaj lepszy. Nie no, wszystkie śruby tu odeszły. Może tu jest jeszcze coś. Tak, jest śrubka. Mówiłem tutaj, o może jeszcze tu jest śrubka. O, jest śrubka. Czyli na trzech śrubkach cały ekran się utrzymał. Czyli na tej, na tej i na tej. Te trzy śrubki do ekranu. Jedna była do tego koszyczka i dwie tam jakoś z tyłu. No więc zobaczmy sobie, co my tu mamy od spodu, jak to wszystko wygląda. Najpierw chyba pierwsze co to trochę tutaj. Widać, że jest inaczej skonstruowany, bo tam chyba ta płyta, z tego co pamiętam, sięgała do końca. Tutaj ta płyta jest dużo mniejsza, bo jest miejsce na ten dysk twardy tu po tej stronie. Kurzu co niemiara. Co my tutaj mamy po tej stronie? No, całą elektronikę od ekranu, która wygląda o niebo lepiej niż ta elektronika na dole, bo te kondensatory na to aż tak powylewane nie wyglądają. Ale płyta jest totalnie niestety inna. Ale może ekran albo coś tutaj da się zreużywać, bo tutaj dół tej płyty właśnie tu jest tak i tu jest... A, bo to tak idzie. Tu mamy od ekranu. Tu mamy te wszystkie od napędów i tu było miejsce na stację dyskietek z tej strony i to wszystko przechodzi tędy.
Zapach <coughs> samego kurzu. Takiego starego. Tu mamy jakiś układ zupełnie inaczej, bo tu w jakimś gnieździe coś. A sam procesor gdzie mamy? A, mamy procesor, ten sam, oki. 78 rok. Japonia. M80C86A-2. Tu mamy te układy, wszystkie tam wejścia, wyjścia. No tutaj widać, że kondensatory tu na pewno te są wszystkie tutaj do wymiany, te z boku. Ta bateria tak samo to jest do usunięcia. Ekran wygląda nawet nie tak źle. Tutaj od spodu mamy podłączenie ekranu. Mi się wydaje, że ekran jest inaczej chyba podłączany niż do tamtego. Bo teraz go nie mam, leży w serwisie, więc trudno mi to stwierdzić. Mamy tutaj całe te saneczki na dysk twardy, które na jednej, dwóch śrubeczkach tutaj się trzymają. Jeszcze możemy sobie rzucić okiem, co my tutaj mamy z tym dyskiem twardym i tym interfejsem tutaj. No i tak jak się podejrzewałem, że tutaj są jakieś dedykowane. O, mamy nawet na drugą stację FDD, FDD1 i FDD2. Czyli na dwie stacje dyskietek mamy wpięcie, a to jest wpięcie, które jest do góry od tego modemu, którego nie ma. Czyli to jest do modemu, to jest tutaj do stacji dyskietek jednej, a to jest do stacji dyskietek drugiej, a tu mamy interfejs jakiś do dysku twardego, który kiedyś tu mógł być. No cóż, może coś z tego będzie, może da się go chociaż podłączyć, może on się uruchomi, co jest ciekawe, ale to już chyba nie w tym odcinku i chyba najpierw zrobią to w tym serwisie, gdzie mi naprawiają tamtego i zobaczą, czy może coś się z tego da zreużywać, bo ja nawet już tego słabego zasilacza tutaj nie mam, bo też go oddałem do tego serwisu. Więc tak, to możemy skręcić. No szkoda, że to wszystko jest w takim stanie. Liczyłem, że będzie, jak będzie do dysku twardego, że są chociaż te saneczki, ale często jak laptopy są, nie wiem, wyrzucane, utylizowane i tak dalej, to te wszystkie koszyczki i tak dalej są zabierane razem z tym dyskiem i to powoduje trochę potem problem w tym, że to jest dosyć nietypowa część i potem ciężka do zastąpienia, bo trzeba w tym momencie poszukać. Na szczęście manual serwisowy do tego laptopa jest, więc da się pewnie na podstawie rozkładu pinów dojść do tego, jak to powinno być tam podłączone, że dysk twardy da się taki znaleźć. Mam podobnego laptopa też Toshiby, też takiego starego, który też nie działa. Może w nim dysk twardy, mam 40 MB, może ten dysk po prostu da radę w tym laptopie, nie? Więc zobaczymy, dam Wam znać w następnych odcinkach. Ten odcinek jest trochę, będzie taki na żywo, może trochę to tutaj zmontuję, spróbuję jakoś to zrobić, żeby było ciekawiej. O, nawet tu jakiś Kosarz lub pajączek się tutaj już łejeju, martwy znalazł. Cóż, tutaj skręćmy to do końca, żeby się całość nie rozpadła do końca. Tej klawiatury to nawet już nie będę tam podłączał, no bo po co? A może dla porządku jednak to zróbmy. No nawet te gniazdka tutaj dały radę. Cyk, cyk. Czyli jeden tutaj z tyłu, ta śrubeczka tutaj była, to pamiętam. Pewnie nieoryginalna, bo czemu z takimi dziwnymi tutaj wystającymi, to na pewno nie było to oryginalne. I teraz tak, czy jeszcze gdzieś tutaj jakąś śrubkę wkręcić? To pewnie było przykręcone tą krótką śrubką, a tamtą długą przykręcimy, chociaż tą klawiaturę, niech ona kurczę nie odpada. Żeby tu nam się klawiatura nie odłączała, to ją po prostu tym przykręcimy tą jedną śrubką. No i ostatni tutaj plasticzek, mamy go złożonego z powrotem, trochę bałaganu i kurzu, ale mam nadzieję, że ciekawy był chociaż ten odcinek, bo zobaczyliście chociaż od czego się właściwie zaczyna z takim laptopem, gdzie mamy tylko mnóstwo kurzu, bałaganu i wszystkiego innego, no i potem próbujemy jednak coś z tego ciekawego zrobić. Dajcie znać, jak to wygląda u Was. A tymczasem dzięki za oglądanie, tym, którzy dotrwali do końca. Jak Wam się podoba, dajcie jakąś łapkę w górę, zostawcie jakąś reakcję, a może gdzieś macie takiego <laughs> laptopa, który by mógł posłużyć tutaj za dawcę części, żeby coś z tego zrobić. Trzymajcie się, hej!